Cześć, witam serdecznie z tej strony Arkadikuss.
I Zielak.
To jest nowy gość, którego możecie kojarzyć chociażby z takich kompilacji różnych śmiesznych, które mieliśmy w grach i tak dalej. Dawno nie było swoją drogą, ale mój serdeczny przyjaciel, można powiedzieć członek rodziny, bo chrzestny mojego syna, będzie się pewnie popisywał. <laughs> Nie, e, słuchajcie, ogólnie to jest coś, co planowaliśmy od dawna i to nawet wspominałem czasami na Discordzie, e, że tworzy się taka nowa formuła. E, myśleliśmy długo o tym, żeby robić reakcje, ale jak sami dobrze wiecie, ja na kanale jestem słaby w reakcje, nawet niedawno mogliście zobaczyć tego przykład. Ale chcieliśmy też, e, chciałem troszeczkę mm, bardziej humorystycznie do wielu rzeczy podejść, nie patrzeć tylko na, na jakieś poważne rzeczy, na, tylko na zwiastuny i tak dalej, ale troszeczkę zluzować, zbastować. Sam osobiście uznaję, że u mnie taka największa siła reakcji jest wtedy, kiedy mam z kim porozmawiać. E, I właśnie z kim mam, miałbym porozmawiać, jak nie właśnie z Zielakiem. I to jest taka nowa formuła, którą będziemy e, próbowali robić. Zobaczymy, czy to wypali, zobaczymy, czy się oboje będziemy komfortowo z tym czuli, zobaczymy, czy Wam się to będzie podobało. E, I robimy tematykę wszelką.
No, nie tylko, nie tylko gry, to nie będzie, nie będzie tylko, yy, tak jak Arek ma ten yy, swój kanał, że, że to będzie tylko skupione na grach, ale będziemy tutaj poruszać takie tematy yy, też naszych zainteresowań, jakieś tam duchy, nieduchy, tego typu pierdoły, jakieś śmiesznostki, takie śmieszne rzeczy, no i też wasze memy z yy, Discorda, nie?
Tak jest, ten, na kanale, na Discordzie są pokoje, w których można wrzucać memy. Ten kanał żyje, ale starałem się na niego ja osobiście w ogóle nie patrzeć. Wiem, że Zielak też na niego nie patrzył w ogóle. I będzie to dla nas nowość. Zobaczymy, co tam wrzuciliście, a wrzucali, wrzucaliście tam różne rzeczy przez naprawdę wiele tygodni, więc tutaj się nam content z tego zrobi, ale wszystko w swoim czasie. Dzisiaj, żeby tak się troszeczkę rozbrykać, dotrzeć na kamerze, mamy You Laugh You Lose Gamer Edition, ale z dwa tysiące osiemnastego roku, z tego co widzę, z kanału You Laugh T V. Zobaczymy, czy będzie to w ogóle ciekawe, czy nie. Robimy sobie mały challenge. Mamy tutaj sok.
Sok?
Zapchamy sobie gębę tym sokiem. No i będzie widać, kto przerżnie, a kto nie. Potem będą jeszcze inne kompilacje You Laugh You Lose, ale potem przejdziemy w poważniejsze rzeczy, gdzie już sok się nie będzie przydawał, raczej. Tak więc, jeżeli byś miał wypluć. A ten, kto przegra, spija, spija zlewki, słuchaj.
<laughs> Dobra, niech będzie.
A, tak więc e, zaczynamy i czekamy też na wasz feedback. Zobaczymy, jak będzie. Ja się napiłem. <laughs> Już pewnych odruchów nie idzie powstrzymać.
Atomic penetration, rapid fire through your skull. Got it on, taking it back to the days of trying to lose control. Driving in a blade of fire, racing through
Mm.
Tally armor at four ten six four forty. Dodge one. Tally armor one. Tally armor at balls three one one four forty. Tally armor at four three.
O kurwa. That was unexpected.
Ale jeśli mam być szczery, to ja nie wiem, dlaczego mnie ten pierwszy rozśmieszył. Po prostu tak się, wiesz,
O, ja musiałem, musiałem zagryźć, kurwa, bo mnie...
nałożyło tych stworzeń. Co się obrócił, to coraz więcej ich było. O, damn.
Oj. Oj.
A to to już po prostu... To mnie nie rozśmieszyło, tylko po prostu przepełniło czarę.
A mnie rozśmieszy.
Ja nie wiem, czy w zasadzie to, czy ty, tak naprawdę.
Free prison.
Jest.
Dead by plumbum. Oj. Dobra, lecimy dalej.
Okej.
Nieczęsto to mówię, ale nie połykaj.
Okay. No tak, tutaj co mogę powiedzieć, na pewno będzie dużo gejowskich żartów, tak więc z dziećmi nie oglądajcie.
Oh, what does he have?
He's got Yeah.
heavy machine gun.
I like I said, designs and everything. how, how you feel about that?
Get it, get it, It.
You want to watch this guy do it?
okay, Yeah, let's let's learn from the master.
Let's watch A pro.
Taki typowy nasz mecz.
To jest dokładnie moje zachowanie, jak kurwa w Warzone wsiadam do helikoptera. To jest, to jest pierwsze trzy sekundy mojego lotu, kurwa.
Ale zazwyczaj takie, jak graliśmy w Warzone, no to było, dobra, mam helikopter, wsiadaj. No nie, ja kurwa pobiegnę.
Z czego to było? Z epoki lodowcowej, jak ten Sid, kurwa. Dzięki, ja wolę żyć. <laughs> W drugą stronę. Mm, mm, mm.
Help! Please! Someone! I'm going to die!
Czemu ty się kurwa śmiejesz przed, przed najlepszym momentem?
Masz kurwa wypluwać, jak się śmiejesz, a nie połykać.
Ale ja się nie śmiałem!
Ja się zacząłem śmiać, bo ja znam już to scenę.
Ja też!
A mnie najbardziej rozwala to I'm going to die!
Ja to nie mogę z wyrazu jej twarzy, kurwa.
To też, też bym jej nie ratował. I'm going to die.
Wytrze. Musimy coś wymyśleć, kurwa, z tą słuchawką, bo ja nie mogę tak siedzieć i cały czas jej trzymać. Wyglądam jak, kurwa, ten komentator sportowy.
Perymetr czysty.
Snake! Snake!
O nie, a poza tym wiesz co, no ja jestem fanem Spidermana i jak widzę scenę, jak się może tak wypierdolić. Jest jeszcze jeden gamingowy tak, taki fail, który jak tylko go zobaczę, to mnie rozwala. I to jest scena z G T A cztery. <laughs> Jak nie, jakiś tam gracz kradnie N P C-owi samochód, <laughs> wiesz, wywala go, wiesz, jak to w G T A zza kierownicy i ten N P C there will be consequences!
No, no.
I nagle ciężarówka tak jeb w niego. Ja tylko jak to widzę, to się kulam, nie?
You want to die, buddy? There will be consequences!
Hey, do you have any food?
Oh my god! Oh my god!
Stop the fucking car. Fucking spastic. Stop the fucking car.
Hey, you settle down, man.
Oh my god, dude, you're cancer. You are cancer.
Answer what?
How the fuck did we get out this far?
Shit, no more gas.
No.
<laughs> No ja do góry nogami nie obrócę. Ale w sumie dobrze dla ciebie, jeżeli chodzi o te zlewki. Ale lepiej dla mnie w sumie.
Ja ani razu nie prychnąłem.
<laughs> To no mówię, nawet lepiej dla mnie, co ja gadam. Tak więc to było Try Not to Laugh or Grin, You Laugh You Lose, Gamer Edition dwa tysiące osiemnaście, You Laugh T V. E, powiem szczerze, nie sądziłem, że mnie gamingowe mimo wszystko takie faile i sceny...
I to jeszcze z dwa tysiące osiemnastego, sześć lat temu.
A, a, ale, ale no, okazuje się, że jestem słabszy niż myślałem, nie?
Nie, ale ten Spider-Man to kurwa mocno uderzył w moje, moje serduszko.
O, to <laughs> mi się podoba. I'm going to die. No, warte obejrzenia. <laughs>
Zdecydowanie.
Ale link do tego filmu, jakbyście chcieli, to oczywiście jest w opisie pod filmem. I to jest taki pierwszy dziewiczy nasz rejs. No, Zielak tutaj zdecydowanie wygrał. I cóż, to jest też magia montażu. Pewnie za jakiś czas pokaże się odcinek drugi, a my nawet nie zmienimy miejsca. Tak więc e, dzięki za uwagę.
To nieprawda, po prostu się nie myjemy i cały czas mamy to samo na sobie.
Ja myślę, że to już każdy wie w sumie. Ale... Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach o tym formacie, a my działamy dalej. Cześć!